Sprawdź, czy pokonałeś narcyza. Jakie są oznaki, że pokonałeś narcyza? Za każdym razem, gdy narcyz się złości, wścieka, denerwuje, to znak, że go pokonałeś. Narcyz nie denerwuje się bez powodu. Jest zły, bo coś go dotknęło. Kiedy narcyz usiłuje doprowadzić do tego, byś mu czegoś zazdrościł, to kolejny znak, że go pokonałeś. Narcyz zazdrości ci czegoś, dlatego usiłuje wywołać w tobie uczucie zazdrości. Projektuje, przerzuca na ciebie własne uczucia. Narcyz chce, żebyś poczuł się tak samo, jak on się czuje. Kiedy tylko narcyz robi cokolwiek szkodliwego lub kiedy tylko próbuje ci zaszkodzić, to znak, że go pokonałeś. Ponieważ w przeciwnym wypadku by tak nie postępował. Kiedy tylko narcyz usiłuje cię zranić, to oznacza, że z nim wygrałeś. Pokonałeś narcyza. Więcej znajdziesz na kanale Autentyczny. Umów się na sesję, napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.